Hej, cześć, witajcie, z tej strony ja, Paweł the Player. Przesuniemy sobie trochę kamerę. I witam was w odcinku, na którym sobie zagramy, znaczy nie zagramy, lecz sobie wam powiem, jak pobrać haki do Among Us. Przed sam zobaczeniem dalszego odcinku, no to weźcie, strzelcie subskrypcję, lajkacza i to chyba tyle. Możecie jeszcze komentarz napisać, e, czy wam się podobał film i co dostaliście na gwiazdkę. A więc tak, pierwsze, żeby pobrać haki do Among Us, musicie zejść w link na dole i tam pobierzecie sobie e, tą oto, tą oto piękną e, e, zakładkę do haków. Jeżeli już to, to zrobiliście, powinniście mieć tutaj, powinno wam się pobrać coś takiego, a to jakoś się to będzie nazywać. Widzicie, ma to parę folderów. Jak wam się to pobierze, wyrzucacie tutaj na pulpit i następnie wchodzicie w to. Jak widzicie, tutaj mamy jakieś informatyczne liczby, nikt nie wie, o co chodzi, więc no przecież wejdźmy w to od razu.